I naprawdę walkę fair play. I tak, pierwsze miejsce w grupie do 12 lat zajął Paleczny Sebastian z wynikiem 48 punktów i muszę powiedzieć, że w deszczu to wywalczył. Także proszę. Pierwsze miejsce w grupie do lat 14 Szwarc Mirosław 47 punktów. Pierwsze miejsce w grupie do lat 16 Kozłowski Krystian 48 punktów. Zespołowo. Siódme miejsce okręg PZW Wrocław 121 punktów. Przedstawiciela drużyny proszę o odebranie dyplomu. Szóste miejsce okręg PZW Częstochowa 124 punkty. Piąte miejsce koło, piąte i czwarte miejsce koło wędkarskie PZW numer 26 Reda. 127.
Jedna drużyna, no.
Jedna drużyna. Trzecie miejsce z wynikiem 128 punktów okręg PZW Ciechanów. Drugie miejsce 131 punktów Szkółka Wędkarska Szkoły Podstawowej 31 Gdynia. Pierwsze miejsce okręg PZW Gdańsk 132 punkty. I życzę, żebyście nie tylko uprawiali wędkarstwo, ale również strzelectwo, bo rzeczywiście bardzo wielu zawodników świetnie strzela. Dziękuję.
Poproszę o zabranie głosu pana prezydenta, bo się śpieszy i chce nas opuścić na drugą.
Ja muszę się wytłumaczyć, bo na mnie czeka młodzież w Chwaszczynie. Tam jest też impreza dla młodzieży, ale chcę wyrazić moją radość z tego, że panie Stanisławie w tym srebrnym weselu mogli uczestniczyć 25-lecie i myślę, że nie bez powodu akurat w tym miejscu i w tej szkole, bo związki pana profesora Siedleckiego z morzem i z wodą są na pewno wszystkim jasne. Ja chcę pogratulować przede wszystkim tak licznej tutaj reprezentacji młodzieży z całej Polski. Cieszę się, że mogłem te puchary i nagrody wręczać również dziewczynom. Bardzo się cieszę, że bierzecie w tym udział. Wszystkim chcę pogratulować celnego oka, nie wiem, dobrego zacinania, podbierania, tak? Proszę mnie poprawiać. Patrząc na tą wspaniałą rywalizację waszą i na te nagrody, które tu widzę, to będę musiał chyba odkurzyć swoje bambusy i ten teleskop, który w piwnicy mam. I trzeba będzie do was tu dołączyć być może za rok. Wszystkich oczywiście za rok, myślę, że w imieniu pani dyrektor mogę zaprosić na nasze wody. Być może pan Stanisław odważy się na te bardziej morskie wyruszyć, nie tylko na te małe jezioro. Zapraszamy do udziału za rok. Jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję przede wszystkim udziału, bo myślę, że biorąc udział wszyscy jesteśmy tutaj zwycięzcami, oczywiście organizatorom świetnego pomysłu i tej sprawnej organizacji, którą podczas tych zawodów mogliśmy oglądać mimo tej pogody. To też było wszystko wyreżyserowane, żeby zakończyć to deszczem, bo na deszcz dobrze biorą ryby i wtedy trzeba zakończyć, żeby te najlepsze zostały w wodzie. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, gratuluję i do zobaczenia za rok. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie panu prezydentowi i duże oklaski.
Gdyńska w tym roku obchodzi 25-lecie, a koło 50-lecie, tak w kole Odra my od 13 lat prowadzimy szkółki, między innymi dzięki przykładowi tutaj z Gdyni. I chciałem w imieniu zarządu koła Odra wręczyć taki puchar również koledze prezesowi koła Gdynia Miasto. Puchar pisze: Puchar koła PZW Odra Wrocław na 25-lecie Gdyńskich Szkółek Wędkarskich PZW. W górze jest 50, czyli 50 lat koła Gdynia Miasto.
No, przejdziemy teraz do naszego oficjalnego już zakończenia i będziemy wręczali i upominki dla kolegów w klasyfikacji drużynowej, indywidualnej. Proszę.
Tu, bo tu pierwszy i drugi.
Kiepura.
Proszę tu wybierać nagrodę. I dyplom.
Strażnik.
Szybko.
Daj im popatrzeć.
Andrzej, podejdź do drugiego stołu. Będziesz lepszy.
Prosimy pierwsze miejsce Mirosława Swarc.
I wybierać. W drugim sektorze. Tu masz. Do wyboru. I czytaj już sektor.
Pierwsze miejsce w trzecim sektorze Wojciech Trosko.
Drugie miejsce.
Drugie miejsce Mateusz Adamczak.
Sektor A. Gratuluję. I wybieraj sobie nagrodę.
Jakub Kulaszewicz. Sektor 2.
Tak, proszę. Proszę bardzo, co wybierzesz, to jest twoje.
Arkadiusz Pawlak, sektor 3.
Prezes, tak na pierwszym sektorze. Na trzecim sektorze.
A przecież ja nie będę... To kto ma pilnować?
O dobra.
Trzecie miejsce Kamila Pomianowska.
Belonka jest dobra. Zapytaj się Belonka, ja byś chciała. Ja byś chciała.
Michał Łebkowski.
Zapytaj się. A jeszcze o maskotkę.
Krystian Kozłowski. Estera Tracz.
Gratuluję.
Sebastian Zalatyński.
I teraz wybieraj.
Przemysław Szlaski.
Proszę bardzo.
Marcin Librecht.
Gratuluję.
Rząsiński Michał. Wojciech Bekisz.
To jest kurtka.
No wybieraj. Co chcesz? Kurtka, ale to nie za dużo będzie.
No mama, mama, mama.
Marcin. Co? Bierz.
Gabriela Bożek.
Gratulacje.
Michał Mirys.
Wybieraj sobie i maskotkę i wybieraj.
Marcin Szwarc.
Jasiu, Jasiu, napełnij go, to będzie, no. Napełnij, do pełna, do pełna.
Ale bo tu
Brzuska Agnieszka, sektor A. Brzyska, przepraszam.
gratuluję. Maskotkę i wybierz tę nagrodę.
Prekurat Wojciech. Sasin Bartłomiej. Świeczkowska Elżbieta.
Gratuluję. Proszę, wybieraj. Aha.
Lisowski Łukasz. Kumarek Piotr.
No.
Zostaw, zostaw, nie wybiera, zostaw.
Oczywiście. No, decyduj się.
Dymek Maciej.
Gratuluję Ci serdecznie. Wybieraj.
Sykuski Sławomir. Majchrzak Aleksandra.
Tu proszę.
Chruściński Gracjan.
I maskotkę dla niej. I wybrać sobie z czego? Z tego wszystkiego, co tu jest.
Kimer Jakub.
Proszę bardzo. To razem, tak? Proszę wybierać. To są uklejówki. I kołowrotki.
Panas Piotr.
I
Trójki, ale może Brzyska Agnieszka. Paleczny Sebastian. Dajnowiec Tomasz. Nie ma Dajnowiec Tomasz? Majchrzak Andrzej.
Najmłodszy.
Biegaj Paweł. Lanska Małgorzata. Wojciech Marcin.